Entliczek, pętliczek, co zrobi Piechniczek? Tak śpiewał Bogdan Łazuka w piosence mającej dopingować naszych piłkarzy na mundialu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, który odbył się w Hiszpanii. Do dwunastych Mistrzostw Świata w piłce nożnej mam stosunek bardzo sentymentalny, bowiem jest to pierwszy mundial, który z pełną świadomością oglądałem od początku do końca, dopingowałem naszą reprezentację, oglądałem praktycznie wszystkie mecze tego mundialu, w specjalnej rozpisce notowałem sobie wyniki. Miałem wówczas dziesięć lat i tak naprawdę zacząłem się interesować wielkim futbolem. Witam Was serdecznie na kanale Barkas kropka p l w cyklu Historia Mundiali, gdzie w każdym odcinku omawiam chronologicznie Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, grając jednocześnie FIFA dwadzieścia jeden na konsoli P S cztery. E, e, gram mecz finałowy z omawianego mundialu i tym razem będą to reprezentacje Włoch, e, którą będę prowadził, i Niemiec, którą poprowadzi komputer S I na poziomie zawodowiec. Hiszpania od trzydziestu lat starała się o organizację mundialu, ale inne kraje okazywały się bardziej atrakcyjne i dopiero otrzymała taką możliwość w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim. Mundial poprzedziła dyskusja nad zwiększeniem liczby uczestników turnieju finałowego. Zwolennicy twierdzili, że zwiększenie ilości spotkań na mundialu przełoży się na zainteresowanie kibiców, a co za tym idzie, zwiększenie zysków z praw telewizyjnych i reklam. Natomiast oponenci twierdzili, że finały z większą liczbą drużyn obniżą poziom sportowy i mundial straci swoją elitarność. Myślę, że obie strony miały swoje racje. A tymczasem rozpoczął się mój mecz. Teraz przy piłce Niemcy. Myślę, że to będzie bardzo trudny przeciwnik do pokonania, ale będę się starał. O właśnie obrońcy włoscy przejęli piłkę i Azzurri rozpoczynają kontrę. A wracając do mundialu w osiemdziesiątym drugim. Zwyciężyli zwolennicy koncepcji zwiększenia liczby reprezentacji na finałach i na hiszpańskim mundialu zobaczyliśmy dwadzieścia cztery drużyny. Zgłoszono do nich sto dziewięć reprezentacji narodowych, a do samej rywalizacji przystąpiło sto pięć. W eliminacjach przypadły takie kraje jak Urugwaj, Meksyk, Bułgaria, Szwecja, Szwajcaria. A Polacy z nowym trenerem Antonim Piechniczkiem w swojej grupie eliminacyjnej mieli słabą Maltę, z którą wygrali dwa zero i sześć zero oraz N R D, które pokonaliśmy jeden zero u siebie w Chorzowie i trzy dwa na wyjeździe. Tymczasem w moim meczu cały czas utrzymuje się wynik zero zero. E, Niemcy konstruują teraz bardzo niebezpieczną sytuację, ale na szczęście był spalony, e, więc Włosi zaczynają od swojej połowy, a ja przechodzę do mun-, omawiania mundialu w osiemdziesiątym drugim.
Mecz otwarcia odbył się w Barcelonie na słynnym Camp Nou w obecności króla Juliana Carlosa, a stoczyły go reprezentacje Belgii i Argentyny. Niespodziewanie mistrz świata został pokonany przez Belgów jeden zero, ale należy dodać, że po kontrowersyjnej bramce. Ale omawianie pierwszej rundy zacznijmy od grupy A i od Polaków. W tej grupie przyszło nam się zmierzyć z Włochami, Kamerunem i Peru. Pierwszy mecz z Włochami zremisowaliśmy zero zero. Identyczny wynik padł z Kamerunem, który był na tym turnieju małą sensacją, gdyż zremisował także z Włochami i z Peru. Ale te remisy były po jeden jeden, co miało olbrzymie znaczenie dla układu grupy. Remis także padł w spotkaniu Włochów z Peru, także jeden jeden, a to oznaczało, że jeśli Polska chciała awansować, musiała swój ostatni mecz z Peruwiańczykami wygrać. Na początku nie wyglądało to dobrze. Do przerwy wynik brzmiał zero zero i dużo wskazywało na to, że to będzie szósty mecz w tej grupie zakończony remisem. Jednak w drugiej połowie rozpoczął się koncert polskiej drużyny. Najpierw Włodzimierz Smolarek w pięćdziesiątej piątej minucie strzelił bramkę, potem Lato w pięćdziesiątej ósmej, Boniek w sześćdziesiątej pierwszej, Buncol w sześćdziesiątej dziewiątej, Ciołek w siedemdziesiątej szóstej. Peruwiańczyków stać było jedynie na strzelenie honorowej bramki. Polska z pierwszego miejsca awansowała do drugiej rundy, z drugiego zaś Włosi, którzy mieli tyle samo punktów co niesamowity, nieobliczalny Kamerun, ale mieli lepszy stosunek bramek. Po tym zwycięstwie nad Peruwiańczykami pięć jeden e, zaczęliśmy wierzyć w polską drużynę i liczyliśmy na to, że osiągną na tym mundialu sukces. I nie pomyliliśmy się, ale o tym za chwilkę. Tymczasem spójrzmy na nasz mecz. Włosi przejęli piłkę, wyprowadzam akcję. Postaram się tutaj szybko uruchomić moich napastników, ale no musiałem wstrzymać się z tą akcją, nikt mi nie wychodził. Teraz spróbuję jakoś tutaj wrzucić. Piękne podanie przez całą linię obrony, strzał Spinazzola. Ach, prosto w bramkarza e, niemieckiego. No jeszcze będzie rzut rożny, może coś z tego rzutu rożnego uda mi się e, strzelić. Zagranie piłki do środka, nie, nic z tego. Dobrze, a ja przechodzę do omawiania grupy B, w której było wiele emocji, ale niekoniecznie pozytywnych, ale po kolei. Uchodzące za faworytów R F N zawiodło w pierwszym meczu, przegrywając ze skazaną na porażkę w tym turnieju Algerią jeden dwa. To była nie lada sensacja. W kolejnym jednak meczu gracze z Afryki musieli uznać wyższość Austrii i w sytuacji, gdy wszystkie drużyny uporały się z Chile, o awansie miał zadecydować ostatni mecz R F N z Austrią.
Nieznaczna wygrana Niemców otwierała drogę obu ekipom do dalszej rywalizacji, a zamykała ją przed Algierczykami. Remis lub zwycięstwo z Austrii premiował Algerię. Ten mecz pomiędzy zaprzyjaźnionymi państwami cały piłkarski świat określił mianem skandalu i parodii futbolu. Mecz hańby. Tak można go określić. Już w dziesiątej minucie piłkarze R F N zdobyli bramkę i, jak łatwo się domyśleć, wynik ten utrzymał się do końca. E, piłkarze w tym meczu e, mogli równie dobrze usiąść na murawie, bo niczym to się nie różniło od pikniku. Gracze podawali sobie piłkę, e, nawet nie próbując zawiązać akcji, atakować. Dodam, że piłkarze niemieccy i piłkarze z Austrii. E, komentator austriacki w ramach protestu nie mówił nic przez ostatnie pół godziny meczu. Gdy niemieccy kibice po spotkaniu poszli pod hotel wyrazić swoje oburzenie w stosunku do swoich zawodników za to, że nie grali fair play, za to, co zrobili, kibice zostali potraktowani woreczkami wypełnionymi wodą rzucanymi z balkonów przez piłkarzy. Po tym, co się stało, od następnych mistrzostw wprowadzono zasadę, że mecze ostatniej kolejki fazy grupowej muszą być rozgrywane w tym samym czasie, żeby trudniej było ustawić wynik. Dzięki takiemu teatrowi, można powiedzieć, do dalszych gier awansowała Austria i R F N. W grupie C, gdzie wspomniana wcześniej Belgia pokonała w meczu otwarcia Argentynę, Węgry wysoko wygrały z Salwadorem, bo aż dziesięć do jednego, ale przy dwóch kolejnych porażkach Madziarzy musieli zadowolić się jedynie trzecim miejscem. Awansowała Belgia i Argentyna. Tymczasem w moim meczu za chwilę sędzia zagwiżdże koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie utrzymuje się wynik bezbramkowy. Więcej z gry, wydaje mi się, mają moi zawodnicy. Teraz próbuję coś tutaj strzelić. Insigne, zamieszanie w polu karnym, obrót, strzał, jest! jeden do zera. Udało się wymanewrować niemiecką obronę i na sam koniec, można powiedzieć, bramka do szatni. jeden zero dla drużyny włoskiej. Zobaczymy sobie powtórkę za chwilę tej bramki. No, na pięk-, naprawdę pięknie wymanewrowani obrońcy niemieccy, strzał obok bramkarza przy samym słupku. No nie miał tutaj Neuer zbyt wielu szans. Niemcy zaczynają od środka boiska, ale w tym momencie rozlega się gwizdek sędziego. Pierwsza połowa jeden zero dla Italii. Za chwilę sobie zobaczymy statystyki, jak to będzie wyglądało. No i proszę, pięć strzałów oddane na bramkę niemiecką, trzy celne, pięćdziesiąt sześć procent posiadania piłki dla moich zawodników. Natomiast Niemcy oddali tylko dwa strzały, jeden celny, czterdzieści cztery procent posiadania piłki. Zaczyna się druga połowa, a ja szybciutko wracam do mundialu w Hiszpanii.
gdzie w grupie D rywalizowała Anglia, Francja, Czechosłowacja i Kuwejt. Na pierwszym miejscu wyszła z niej Anglia z kompletem zwycięstw, na drugim Francja, która zremisowała z Czechosłowacją, ale wygrała z Kuwejtem cztery jeden i to dało jej awans do drugiej rundy. W tym meczu doszło do bardzo ciekawej sytuacji, gdyż po golu strzelonym przez Francję, dodam golu strzelonym prawidłowo, na boisko wybiegł kuwejcki szejk, prezes federacji e, tego kraju w piłki nożnej, głośno protestując przeciwko uznaniu bramki, a zdezorientowany sędzia ze Związku Radzieckiego zmienił swoją decyzję. Po mundialu komisja sędziowska uznała, że no to było mocne przegięcie i sędzia stracił uprawnienia. Tymczasem spójrzmy na nasz mecz, ponieważ tu Włosi znowu atakują, podanie na główkę, Chiesa, piękna główka i dwa do zera. Włosi prowadzą z Niemcami już różnicą dwóch bramek, a to sprawia, że będę już się pewniej czuł na boisku i o wiele łatwiej będzie się grało. A ja wracam do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego i grupy E, gdzie w pierwszym meczu gospodarze turnieju Hiszpanie zawiedli srodze swoich kibiców, remisując jedynie z Hondurasem jeden jeden. Jugosławia natomiast zremisowała z Irlandią Północną zero zero. Potem Hiszpania ograła jedną bramką Jugosławię dwa jeden, a Honduras zremisował z Irlandczykami jeden jeden. W ostatniej kolejce Irlandia Północna wygrała jeden zero z Hiszpanią i obie te ekipy awansowały do drugiej rundy, lecz znowu zaszło podejrzenie, że mecz został wyreżyserowany. Natomiast w grupie F pewnie awansowała Brazylia z pierwszego miejsca, zdobywając komplet punktów. Na drugim uplasował się Związek Radziecki, mając tyle samo punktów co Szkocja, ale lepszy stosunek bramek. Na czwartym, bez jednego chociaż punktu, uplasowała się debiutująca na Mistrzostwach Świata drużyna Nowej Zelandii. W drugiej rundzie drużyny podzielono na cztery grupy, gdzie grały po trzy zespoły. Tylko zwycięzcy awansowali do półfinałów. To rozwiązanie było zastosowane jedynie na mundialu w Hiszpanii i potem już nie zostało powtórzone. Od następnych mistrzostw wrócono do formuły pucharowej. W grupie pierwszej grała Polska, która na dzień dobry rozbiła silnych Belgów aż trzy do zera, a wszystkie bramki dla naszej reprezentacji strzelił Zbigniew Boniek, który tym właśnie występem utorował sobie drogę na piłkarski szczyt. Po zwycięstwie Związku Radzieckiego nad Belgią jeden zero do awansu Polakom wystarczył remis z radziecką drużyną w ostatnim meczu.
Po zaciętym spotkaniu, umiejętnym bronieniu się, tańcach e, Smolarka z piłką w narożniku boiska, e, które no, było niezwykle irytujące dla graczy radzieckich, a nas przyprawiało o euforię, e, udało się dowieść e, bezbramkowy remis i Polacy dostali się do półfinału e, hiszpańskiego mundialu. Tymczasem niebezpiecznie Niemcy weszli na pole karne, e, chyba za dużo swobody, no tak, tak, no niestety stracona bramka. E, Niemcy zdołali strzelić gola kontaktowego, no i może być w tym meczu jeszcze róż, różnie. No po prostu za dużo swobody zostawiłem napastnikom niemieckim. Tymczasem w grupie drugiej hiszpańskiego mundialu R F N zremisowało z Anglią zero zero, żeby potem ograć gospodarza turnieju Hiszpanię dwa jeden i musieli czekać na ostatni mecz, w którym Hiszpania zmierzyła się z Anglią. Gdyby Anglicy wygrali różnicą dwóch bramek, to oni byliby w półfinale. Ale niestety mecz skończył się bezbramkowym remisem. Niestety dla Anglików oczywiście. Brzydko i brutalnie grający Niemcy znaleźli się w strefie medalowej. W grupie trzeciej spotkały się futbolowe potęgi. Włochy, Argentyna, Brazylia. W pierwszym meczu e, coraz lepiej grający Włosi pokonali Argentynę dwa jeden, która również uległa Brazylii trzy jeden. I o awansie miał zadecydować mecz pomiędzy Włochami a Brazylią. Po naprawdę emocjonującym spotkaniu i hat-tricku Paolo Rossiego Włosi wygrali trzy dwa i awansowali do kolejnej rundy. Z grupy czwartej awansowała Francja, pewnie pokonując Austrię jeden zero i Irlandię Północną cztery jeden. W pierwszym półfinale ponownie spotkały się drużyny Italii i Polski. Jak pamiętamy, pierwszy mecz na tym mundialu zakończył się bezbramkowym remisem. Przystąpiliśmy do tego spotkania osłabieni brakiem Zbigniewa Bońka, który w meczu z Rosją otrzymał drugą żółtą kartkę i nie mógł wystąpić w tym spotkaniu. To była olbrzymia strata, ponieważ Boniek wyrastał na gwiazdę tej reprezentacji, gwiazdę tego mundialu, no bo po trzech pięknie strzelonych bramkach Belgów e, zaczęto o nim mówić na świecie. E, to był pomocnik, napastnik, e, swoją karierę e, jednak kończył jako obrońca. Chyba jeden z najpopularniejszych polskich piłkarzy lat osiemdziesiątych. Trzykrotnie brał udział w mundialach w siedemdziesiątym ósmym, osiemdziesiątym drugim, osiemdziesiątym szóstym. Zadziorny na boisku i poza nim. E, imponował niesamowitą techniką i przede wszystkim instynktem strzeleckim. Reprezentował barwy Zawiszy Bydgoszcz, potem Widzewa Łódź, Juventusu Turyn, do którego przeszedł po mundialu i z którym sięgał po najwyższe europejskie laury.
Po zakończeniu kariery piłkarskiej próbował swoich sił jako trener drużyn włoskich. Na kilka meczy nawet objął reprezentację narodową, ale bez sukcesów, ale za to sukcesami jako prezes P Z P N. E, oczywiście tutaj są zdania podzielone. Niektórzy uważają, że jego pierwsza kadencja była o wiele lepsza od drugiej, którą właśnie kończy, e, ale no, trzeba ogólnie pozytywnie ocenić e, Zbigniewa Bońka jako piłkarza i jako działacza sportowego. E, na pewno nie jako trenera. No i niestety bez Zbigniewa Bońka przegraliśmy z Włochami e, półfinał dwa zero. Obie bramki strzelił nam Paolo Rossi, który na tym mundialu zdobył koronę króla strzelców z sześcioma bramkami na koncie, no i walnie przyczynił się do triumfu Włochów. W tym samym roku także zdobył złotą piłkę. Reprezentował barwy Juventusu Turyn, gdzie grał w napadzie razem z Zbigniewem Bońkiem i Michelem Platinim, który także na tych mistrzostwach był gwiazdą, ale Paolo Rossi miał także ciemną kartę w swojej karierze, bowiem w latach siedemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt dwa był zdyskwalifikowany na trzy lata, na trzy lata za udział w aferze piłkarskiego Totka. Natomiast w drugim półfinale R F N spotkało się z Francją i to było dramatyczne widowisko. W regulaminowym czasie gry padł remis jeden jeden, a w dogrywce Francuzi prowadzili już dwiema bramkami, lecz Niemcy uporczywie parli do przodu i udało im się doprowadzić do remisu trzy trzy. W karnych y, lepsi okazali się gracze z R F N. Ale ten mecz przyćmiło pewne wydarzenie. Brutalny faul e, niemieckiego bramkarza Toniego Schumachera e, na Battistonie, który trącony biodrem padł nieprzytomny na murawę. Odzyskał przytomność kilka minut później, ale lekarze bali się, że doznał uszkodzenia kręgosłupa. Został odwieziony do szpitala, gdzie zdiagnozowano jedynie naruszenie kręgów szyjnych, wybicie trzech zębów, ale i tak na kilka miesięcy Battiston został wyłączony z gry. Toni Schumacher stał się we Francji wrogiem numer jeden i był bardziej znienawidzony niż Hitler. W meczu o trzecie miejsce Polska zagrała z Francją i to było bardzo ładne widowisko. Po horrorze, jaki przeżyli Francuzi w półfinale, nie mogli sprostać Polakom. Dzięki bramce Szarmacha, Majewskiego, Kupcewicza wygraliśmy trzy dwa i to my powtórzyliśmy sukces sprzed ośmiu lat. Natomiast finał? Włosi pokazali, że są drużyną lepszą od topornie grających Niemców. Świetnie zagrała włoska obrona, która zneutralizowała Rummenigge i Littbarskiego. W bramce rządził słynny Dino Zoff. Włosi wygrali trzy jeden i po raz trzeci w historii zdobyli Mistrzostwo Świata. Powiedziałem wcześniej, że mundial hiszpański e, wspominam z pewnym sentymentem. E, Był dla mnie bardzo ważny, bo to był pierwszy mundial świadomego, młodego kibica e, i wydawał mi się mundialem pięknym, ale jak sobie przypominam te wszystkie afery, wyreżyserowane mecze Niemcy, Austria, Irlandia, Hiszpania, nieuznana bramka dla Francuzów w meczu z Kuwejtem, czy faul Schumachera, to nie wydaje mi się tak aż piękny. Dzięki, cześć, do zobaczenia.